Z tej strony Wagi i będziemy sobie grać w Let's Pop. Ha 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 ha. A jak nie w to, to w Fail Break Flat Out. Wow. Będziemy. Wiedziałem. Będziemy grali w tą giereczkę. A wypadłem. A jak chcecie, żeby Wojtix wrócił na kanał, to zostawcie lajka i suba, a my teraz zaczynamy. Ale to jest przyjemne. I ja nagram tylko może do osiemdziesiątego poziomu, bo nie chcę go dalej trzymać w piwnicy, bo nie mogę takiej okazji przecież. Więc szybko wpi-, daj, dawajcie te lajki, bo inaczej Wojtixa nie będzie. A ja nie kłamię, bo ja jestem Huggy Wuggy. Zapomniałem wam powiedzieć, że ja was zjem pod koniec odcinka, bo jesteście moim daniem specjalnym. Danie specjalne to jest to. I teraz jak ja mogę tu być? Więc już. Pa! Teraz lecimy szybko. Nie wiem, czemu wam nagrywam moje stopy. A, bo jeszcze, bo zanim so, bo sobie przytrzasknąłem nogę. A. I teraz go porwałem. I będzie o, ale to jest dobre. Huggy Wuggy to najlepszy gość. Czyli ja. Nie wiem, gdzie jest, znaczy wiem, gdzie jest Wojtix. I go schowałem w piwnicy.
I on to jak dacie suba i lajka, to wróci na kanał. Ha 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 ha. I jeszcze osiem leveli i was i, i was nie zjem, wcale was nie zjem. Ja jestem Huggy Wuggy z Podlasia, czyli dobry Huggy Wuggy. A jak to mówią, to nie są pszala. Ha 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 ha. Już lecimy szybciutko. I napiszcie w komentarzu, żeby, żeby ten, żeby wrócili z, z Stegny. Wow. Kropka P N G Antywirus. Pięć leveli. I koniec odcinka. Więc szybko to robimy, bo ja już nie mogę się doczekać mojego dania specjalnego. Wow! Mój brzuszek już burczy. Brrr. A to tylko był pisk opon. To nie był wcale mój głodny brzuch. I to pokazuje, jak można siedzieć. No właśnie tak to pokazo-, pokazywane jest.
I się żegnamy. I się żegnamy. Żebyś, żebyśmy uratowali Wojtka, to zostawcie suba i lajka w górę. I